14 sierpnia 2021. Przy Piłsudskiego 2 odbyły się uroczystości z okazji 70-lecia istnienia klubu Unia Nowa Sarzyna. Tego też dnia sezon ligowy zainaugurowali piłkarze naszego klubu, którzy gościli drużynę Olimpii z Pysznicy. Goście zapewne chcieli popsuć humory tak zawodnikom, jak i kibicom Unii, ale opór stawiali tylko do przerwy. Unia w drugiej połowie zdobyła dwie piękne bramki po stałych fragmentach gry i pewnym stało się, że humory tego dnia będą dopisywać.
Zapomina, tak jak o naszych braciach poza granicami państwa. Nie pytamy ilu, lecz gdzie, bo to nowosarzyński ZKS, ZKS, ZKS. Chociaż was z nami nie ma, za was wszystkich głośno powiem. Pozdrowienia do więzienia, nie myśląc o problemach, wspominając tych, których nie ma, lecz pamięć o nich nie zaginie, tak jak Sarzyński.
Kolejnym punktem obchodów było wręczenie pamiątkowych medali i odznaczeń dla zasłużonych piłkarzy i osobowości naszego klubu, przyznanych przez klub i Podkarpacki Związek Piłki Nożnej. Nie sposób w tym miejscu było podziękować wszystkim, ale każdemu unicie dziękujemy za wkład w rozwój naszego klubu i serce dla niego oddane. Dziękujemy panowie.
Szanowni Państwo, Unia powstała oficjalnie w 1951 roku, przystępując do rozgrywek klasy A. Dzięki wsparciu miejscowych zakładów chemicznych klub szybko zaczął odnosić pierwsze sukcesy, awansując do wyższych klas rozgrywkowych. Obecny stadion został oddany do użytku w 1955 roku. 5 lat później powstała sekcja lekkoatletyczna. Z powodzeniem funkcjonowały także sekcje tenisa stołowego, piłki siatkowej, bokserka i przez krótki okres piłka ręczna. Z czasem pozostały tylko piłka nożna, szachy i brydż sportowy. Największym osiągnięciem klubu w piłce nożnej było zajęcie 7. miejsca w trzeciej lidze grupy siódmej w sezonie 83-84. Zajęcie 4. miejsca w trzeciej lidze lubelsko-podkarpackiej w sezonie 28-29. Udział w finale Wojewódzkiego Pucharu Polski w sezonie 29-2010. Zdobycie Pucharu Polski Okręgu Rzeszów w sezonie 24-25 oraz czterokrotne zwycięstwo w Pucharze Polski Podokręgu Stalowa Wola w sezonach 26-27, 29-20, 2-11-2-12 i 2-19-2-20.
Wychowankami klubu byli m.in. Ryszard Sekulski, dwukrotny mistrz Polski ze Stalą Mielec, Ryszard Federkiewicz, występujący przez 4 sezony w pierwszej lidze ze Stalą Mielec, Władysław Kuraś, późniejszy kapitan Motoru Lublin, kilkakrotnie wybierany do dziesiątki sportowców Lublina, a trenerem m.in. Stanisław Deichmann, dwukrotny mistrz Polski z Pogonią Lwów, reprezentant Polski. Barwy klubu reprezentowały także dwie ważne postacie, które na stałe zapisały się w historii polskiej lekkiej atletyki. Zofia Turosz, medalistka biegów dystansowych, zwyciężczyni maratonów, mistrzyni USA w biegach ulicznych na 10 km oraz obecny tu dziś z nami Jan Kraus, były piłkarz, a przede wszystkim paraolimpijski w skoku w dal i wzwyż, medalista Mistrzostw Świata, Europy i Polski inwalidów. W sumie 110 razy stawał na podium najważniejszych zawodów.
Następnie przenieśliśmy się z powrotem na boisko, gdzie mogliśmy obejrzeć ciekawe widowisko, które zaprezentowali nam oldboye Unii Nowa Sarzyna i Stali Mielec. Zarówno na boisku, jak i trybunach mogliśmy spotkać wielu piłkarzy reprezentujących w przeszłości nasz klub. Naszym gościom z Mielca serdecznie dziękujemy za przybycie do Nowej Sarzyny i za otrzymaną pamiątkową koszulkę ekstraklasowej drużyny Stali Mielec.
Zmienić piątkę po spotkaniu, także koszulki chyba panowie nie dadzą. Zagrać Paweł.
Gramy fair play, o dumę, honor przez ambicje. W tabeli walczymy o najwyższą pozycję.
Inaczej prowadzimy inny rodzaj sparingu.
To idzie tak, w imię Ojca i Syna, Unia ZKS, Nowa Sarzyna. Gramy fair play, o dumę, honor przez ambicje.
Szybkie wyjście z piłką i sam na sam Wojtek Strzelecki.
W tabeli walczymy o najwyższą pozycję. To idzie tak, w imię Ojca i Syna, Unia ZKS, Nowa Sarzyna.
Brawa dla bramkarza Stali Mielec, dla pana Zbyszka Pilczaka.
Unia Nowa Sarzyna, Bóg, honor, ojczyzna. Podpieram to rapem, bo rap to mój talizman. Teraz daję sygnał, więc do biegu ile sił. 1951, pomyśl, ile to już zim. Nie słuchaj tych, którzy mówią just don't do it. Rób, co uważasz za słuszne, sam ustalaj reguły. Chcę zobaczyć na meczu zaangażowanie, pełne trybuny, no i okrzyków zamieć.
Drużyny Unii Stanisław Bednarz.
Był, będzie, jest, chyba to wiesz. Oczywiście chodzi o nasz sarzyński ZKS.
I 2-0 dla drużyny gospodarzy.
Ślę pozdrowienia zawodnikom i kibicom, brawa dla nich wszystkich. Nie przerywaj tego ciszą, niech nas usłyszą. Na krańcu świata mamy w sobie siłę, niczym biblijny Lewiatan. Unia Nowa Sarzyna, idziemy po wiktorię. Tak właśnie, człowieku, tworzy się historię. Gramy fair play, o dumę, honor przez ambicje. W tabeli walczymy o najwyższą pozycję. To idzie tak, w imię Ojca i Syna, Unia ZKS, Nowa Sarzyna, gramy fair play, o dumę, honor przez ambicje. W tabeli walczymy o najwyższą pozycję. To idzie tak, w imię Ojca i Syna, Unia ZKS, Nowa Sarzyna.
Unia ZKS, tak, my tutaj gramy. Gramy o zwycięstwo, honor, walkę, to jedno. Na pewno jest głośno o walecznej Unii. Na trybunach doping podgłosił się wolumin. Czerwono-biało-niebieskie nasze barwy. Na boisku walka, jakby nagrodą były miliardy. Czy wygrana, czy przegrana, kibice zawsze z wami. Unia w sercu, choćby najgorsze miało się wydarzyć. Znów kolejna bitwa przy Piłsudskiego. Właśnie tak to idzie od 51. Co kolejny mecz, zwiększamy tempo meczu. Zdobywamy gole tym innym na przekór. Mamy zawodników z pasją jak Robinho. Nieudany występ oddzielamy grubą linią. Nieustanna walka jak Rzymianie w Koloseum. Mamy swoje cechy, co ma je niewielu. Gramy fair play o dumę, honor przez ambicje. W tabeli walczymy o najwyższą pozycję. To idzie tak, w imię Ojca i Syna, Unia ZKS, Nowa Sarzyna. Gramy fair play o dumę, honor przez ambicje. W tabeli walczymy o najwyższą pozycję. To idzie tak, w imię Ojca i Syna, Unia ZKS, Nowa Sarzyna.
Gramy fair play, o dumę, honor przez ambicje. W tabeli walczymy o najwyższą pozycję. To idzie tak, w imię Ojca i Syna, Unia ZKS, Nowa Sarzyna. Gramy fair play, o dumę, honor przez ambicje. W tabeli walczymy o najwyższą pozycję. To idzie tak, w imię Ojca i Syna, Unia ZKS, Nowa Sarzyna.
Tego dnia atrakcji nie zabrakło również dla najmłodszych. Klub przygotował dla nich m.in. dmuchańce. Młodzież zachęcamy do czynnego uprawiania sportu i oczywiście zapraszamy do młodzieżowych grup piłkarskich naszego klubu. Pamiętajcie, to wy jesteście przyszłością tego klubu. Następnie przenieśliśmy się już pod scenę, gdzie bawiliśmy się świetnie z zespołem Zbóje, Krzysztofem Kolombo, zespołem Megustar, a najwytrwalsi na koniec mogli pobawić się jeszcze przy muzyce zespołu Gremlins. Obszerna relacja z meczu Unia Olimpia, odznaczeń klubowych oraz koncertów zespołów Zbóje oraz Megustar mogą Państwo obejrzeć na naszym kanale Unia TV w serwisie YouTube.
Na muzykę wycę poszedł za rozrywce dziewczynkę, ale taką nie na długo, ino na noc na chwilkę. Hej, baciarka, baciarka, od wieczora do ranka, od wieczora do ranka, baciarka. Hej, baciarka, baciarka, od wieczora do ranka, od wieczora do ranka, baciarka. Hop, hop. Już tylko przy refrenie macie coś słychać, a słowa są bardzo proste.
Przecie dobrze byłoby to milutko poleżeć se przy dziewczynie i być razem bliziutko. Ej, baciarka, baciarka, od wieczora do ranka, od wieczora do ranka, baciarka. Ej, baciarka, baciarka, od wieczora do ranka, od wieczora do ranka, baciarka. Mi się widzi ta baciarka, pobaciarzyć mi się chce, potańcować z dziewczynami i nad ranem wracać się. Ej, baciarka, baciarka, od wieczora do ranka, od wieczora do ranka, baciarka. Ej, baciarka, baciarka, od wieczora do ranka, od wieczora do ranka, baciarka. Hej! Moi kochani, refren co, prosty? Pomożecie przy refrenie? No dobra, liczymy na was. Ej, baciarka, baciarka. Ej, baciarka, baciarka. Ej, baciarka, baciarka, od wieczora do ranka, od wieczora do ranka, baciarka. Hej, hej, hej! I uwaga, to specjalna dedykacja naszej Justynki, mojej pani, która gra u nas płytkę pierwszą. Hej, hop, hop, hop! Hej!
Za chwilę jest lato znowu, rozgościło się. Zapraszam DJ, już z nami będzie, w każdym sercu miłość budzi się. Budzi się wszędzie, lato znowu rozrzuciło blask. I już wszędzie znowu nastał najpiękniejszy czas. Ten letni czas. W Nowej Sarzynie jest najlepiej żyć. To tutaj wolniej płynie czas. To tutaj uśmiech gości w nas. To tutaj śpieszysz się być. Gdzie? W Nowej Sarzynie jest najlepiej żyć. Bardzo dziękuję za ciepłe spotkanie. Dziękuję, że mogłem się z wami podzielić swoją muzyką. Trzymajcie się ciepło, było mi niezmiernie miło dla was grać. Dobrej nocy, cześć! Kolombo z Lublina. Hej!
Lecimy! Będzie libacja, znów się będzie działo. Będzie libacja, nocy będzie mało.
Zawsze na całego, pijemy dalej, aż do upadłego. Znów łóżka tu w klubie but, aż tańce lód. Zabawić się to dziś prosta sprawa. Wódka jak miód, czuję głód, uderza w klub i chyba
Kochani, uwaga! Rączki w górę wysoko!
Lewo, prawo, góra, dół, byle do baru, póki starczy tchu.
Łapy w górę!
Będzie libacja, znów się będzie działo. Będzie libacja, nocy będzie mało. Pijackie party zawsze na całego. Pijemy dalej, aż do upadłego. Będzie libacja, znów się będzie działo. Będzie libacja, nocy będzie mało. Pijackie party zawsze na całego. Pijemy dalej, aż do upadłego.
Tak się bawi, tak się bawi! Tak się bawi, tak się bawi! Co dalej? Zaśpiewajmy razem!
Bajeczny stan, niezły plan, zielony kran. I nie może tobie nie przystoi. Na raz dwa łyki, dwa, zabawa trwa. Dziś nawet
Kochani, jeszcze raz, rączki w górę wysoko!
Lewo, prawo, góra, dół, byle do baru, póki starczy tchu.
Skaczą w górę!
Będzie libacja, znów się będzie działo. Będzie libacja, nocy będzie mało. Pijackie party zawsze na całego. Pijemy dalej, aż do upadłego. Będzie libacja, znów się będzie działo. Będzie libacja, nocy będzie mało. Pijackie party zawsze na całego. Pijemy dalej, aż do upadłego.
Dobra, kochani, gorąca prośba, po raz pierwszy rączki do góry! Wszyscy klaszczą! Rączki w górę, uwaga!
Będzie libacja, znów się będzie działo. Będzie libacja, nocy będzie mało.
Przyspieszamy!
Pijackie party zawsze na całego. Pijemy dalej, aż do upadłego.
Kto nie skacze, ten zamula!
Będzie libacja, znów się będzie działo. Będzie libacja, nocy będzie mało. Pijackie party zawsze na całego. Pijemy dalej, aż do upadłego.
To co, to śpiewamy! Co wy na to?
Będzie libacja, Będzie libacja! Pijackie party! Pijemy dalej! Będzie libacja! Będzie libacja! Pijackie party! Pijemy dalej, aż do upadłego! Wow. Siemaneczko, Nowa Sarzyna, jak się czujecie? Zróbcie jakiś hałas!
Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, co szczęście daje nam. Jedna z gwiazd to twoje imię ma. Tej nocy oddam ci, ona mi wieczną miłość da.